Cześć, witam Cię w kolejnej mini lekcji języka angielskiego na moim kanale i zanim do niej przejdziemy, przypominam Ci o subskrypcji mojego kanału, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wymowie, ponieważ jest to bardzo ważny aspekt, jeżeli chodzi o naukę języka angielskiego, a jest niestety często zaniedbywany. Porozmawiamy sobie o trzech słowach, które są bardzo często źle wymawiane, a są na tyle proste, że używamy ich praktycznie codziennie. Słówko numer jeden to pół. Tam są cztery litery, no i my czytamy cztery litery. I mówimy half. A co tam się dzieje? Tam zarówno w brytyjskim, amerykańskim i w każdej innej odmianie języka angielskiego to l wylatuje. Czyli to słówko brzmi half. Nie mówimy half an hour, tylko half an hour. Tam nie ma nigdy tego l. Słowo numer dwa to usunąć. To już po prostu jest tak głęboko zakorzenione w nas, że ja nie wiem w ogóle, jak to się stało, że wszyscy mówią delete. Na informatyce jest delete i tak dalej. A tutaj wcale nie ma late żadnego, tylko to jest po prostu delete. Czyli tam jest normalnie długie i, tam nie ma w ogóle a. A słowo numer trzy to przepis. Tam to się cuda dzieją. Recipe, recipe i tak dalej. A tak na dobrą sprawę to jest po prostu recipe i nic więcej. Także upewnij się, że zapamiętasz, jak wymawiać te słowa, nie będziesz już więcej popełniać błędów. I przy okazji przypominam, że w moim kursie Odpicuj swój angielski znajdziesz też właśnie lekcje o najczęściej popełnianych błędach, o słówkach, które są mylone, o homofonach. Także dołącz koniecznie, żeby odpicować swoją angielską wymowę. Do zobaczenia w kursie.